Witam, z tej strony Manaick i wracamy do Carmageddon, czyli serii mającej poprawić krążenie krwi na asfalcie. Mam nadzieję, że nadal chcecie to oglądać. Mam nadzieję, że nadal chcecie widzieć tą pożogę i zniszczenie. Mamy odkrytą nową planszę, Zmierzch nad miastem. Zobaczmy jeszcze w międzyczasie, czy jakiś nowy pojazd się nie pojawił, chociaż nie, ta shita jest nadal ostatni, czyli nie chcemy. Ale też przy okazji sprawdźmy, dlatego że mamy już trochę kasy. W zapasie może coś się uda ulepszyć. Uzbrojenie. Czy w uzbrojeniu coś poprawimy? To już mamy, tego nie chcemy. Nie, nie można jeszcze poprawić, jeszcze nie można lepszego zrobić. No, to idziemy pojeździć. Idziemy pokazać, kto tu jest. Bid Mada, chłopczyk, czy jakoś tak. No nieważne. Wasze zdrowie. Powiedział, popijając wodę mineralną, no ale trzeba być fajnym, nie? No przecież nie inaczej. Ta, trzymaj się mocno, też się nie puszczaj. Idealnie. I zaczynamy. Zobaczmy, czy ktoś nowy się pojawia w wyścigu? Nie. Widzę, że sami starzy, Hunter z najnowszych, ale on już był przez nas kilka razy <coughs> przepraszam, rozwalony. Z kaszem już jest ogółem raczej dobrze. Bardziej przypadek. O, rozjedźmy gościa z flagą. Boom, pięknie. W dwójce, tak, w dwójce już się chyba pojawił za to bonus za rozjechanie go. O, ale ścięło, bardzo nieładnie. Ale już jest wszystko ok. Tu nie ma przeciwników. O, tutaj mamy garbusik, garbusik. Ale dostał w tyłek. Dobrze. Ale skoro... No, garbusik. Garbusik, garbusik, niech ci będzie garbusik. Mhm. Teraz pędźmy się może trochę. Wow, ile tu min. Garbusik, jedziesz? Aż wy. Zero oryginalności, wszyscy pudłujecie. Dajesz. No, garbusik widzę, spotkał minę. Mina to garbusik, garbusik to mina. Tak, pojedziemy sobie trochę po ścianie. Ale przydałby się już powoli zacząć zawracać. Miałem nadzieję, że uda nam się wszystkie miny wyminąć. Swoją drogą ciekawe. Garbusik. Z czym do ludzi? No, przewrócisz mnie? Nie przewrócisz mnie, za słaby jesteś. A zawracamy.
A byłem trochę głupio, przyznam, zaczyna mi być przez to, no jak niestety z Frapsem ta emulacja działa. Carmageddona jedynki. Dlatego mam do was pytanie. To pytanie tak naprawdę przyszło mi do głowy w tym momencie. Ponieważ ta seria Carmageddona jedynki jeszcze by trochę trwała. Jeszcze tych wyścigów no jest sporo przed nami. Ale ja mogę to trochę bardziej... O, i udało się nam się go zniszczyć, lol. To było piękne. To musicie przyznać, to powinniśmy dostać premię jeszcze za styl. Ale o czym mówiłem? Tych wyścigów jeszcze trochę jest. To jest dopiero... No, Iwan rozwalony. To jest dopiero 78. pozycja. Wiadomo, że nie każdy wyścig równa się filmikowi. Raczej kilka tych wyścigów, kilka tych pozycji minie przed końcem. Zobaczmy, kogo my tu mamy za sobą. Kogoś mamy. Tashita pewnie tu jest. Nie, Hunter. Tashita. Hunterek, Hunterek. Idziemy za tobą. Da się złapać. W każdym razie do czego zmieniałem? Żeby nie przyspieszyć trochę tej serii. Bardziej na zasadzie właśnie przedstawiania. Bardziej na zasadzie opisania, jakie to plansze się pojawiają, jakie samochody się w tych planszach pojawiają. Może jakiś specjal z finału, czy z tych ostatnich 10 wyścigów, no tym by się pomyślało. W każdym razie, co byśmy dzięki temu osiągnęli? Przyspieszyłoby to znacząco... Gdzie tam jest ten Hunter? Przyspieszyłoby to znacząco przejście do gry, która już w teorii czystej powinna dużo lepiej gadać. Gadać. Tak. Widać, że trochę jednak jak latam się rozpraszam. Mówię tutaj o Carmageddonie dwójce. Do tej gry byśmy przeszli. O, czyżby tam na górze... Nie. No Carmageddona dwójki byśmy szybciej przeszli. Mam nadzieję, że z nim nie będzie już takich problemów jak z jedynką. Nie będzie taki problem, czyli gra będzie sama sobie dużo płynniejsza. Także napiszcie, co o tym sądzicie. Czy w ten sposób właśnie przyspieszyć tą serię, żeby tu się szybciej to wszystko działo. Czy też chcecie zobaczyć... O, Czy też chcecie zobaczyć wszystkie plansze, wszystkie wyścigi, z tych ważniejszych przynajmniej, z tych premiowanych. Powiem tak, z mojej perspektywy nie ma żadnego problemu. Ja tą grę tak czy siak mam zamiar znowu przejść. Także tutaj u mnie, no to jest kwestia tylko tego, czy będę to nagrywać w całości, czy nie będę tego nagrywać w całości. Jednak kanał kręcę ja, ale kręcę też poniekąd, nawet po większy kąt. O, ale wyleciał. Po większy kąt, bym powiedział, kręcę to dla was. Tak, żeby wam się to podobało, żebyście to oglądali. Chcę zmieniać wszystko. Może nie wszystko, bo jednak jestem kim jestem i tego nie zmienię. Ale zmieniać to, co mogę zmienić, to, co mogę poprawić, tak, żeby wam się bardziej to podobało. Przewrócisz się na koło? Jak zajdziesz do tego, to może? O, tak, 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 trzymamy kciuki i podtrzymaliśmy. Chcę, żeby ten kanał po prostu rozwijał się, żeby spełniał coraz wasze oczekiwania w jak najpełniejszym stopniu. Ale żeby to zrobić, muszę znać wasze zdanie. Dlatego mam nadzieję, że osoby, przynajmniej te osoby, które oglądają, no bo wiem, że nikt nie będzie wchodzić specjalnie na kanał, na odcinek oglądać filmiku, żeby krótką informację uzyskać. No zjeżdżaj z tego. Oj, no to musi. O, udało się zjechać. Żeby krótką informację uzyskać na temat serii, która mu się nie podoba, ale osoby, którym się to O Jezu. Jakim cudem tam było w ogóle to? Przecież my tam przed chwilą przyjechaliśmy. Ale osoby, którym się to podoba, myślę, że mogą poświęcić chwilę. Osoby, które oglądają tą serię i odpowiedzieć na to. Co chcą, jak dalej widzą Carmageddona na moim kanale, który na pewno będzie się pojawiać. To wam mogę obiecać, że ta seria tak łatwo nie ucieknie. No, trzeba teraz w niego wcelować jeszcze. No tak, trzeba wcelować. Premia za masakrę. Jezu, ale trudno go nam zabić. Po prostu nie wierzę. Wycofajmy. Teraz go pogońmy. No jak my go walnęliśmy? Zupełnie jakby był niezniszczalny, nie? Przecież on już... Po wyścigu aż zerkniemy, jak on wygląda. Przecież tu już niewiele samochodów zostało w tym, co mamy przed sobą. No patrzcie, nadal jeszcze wstrzymuje. No i jeszcze jak nas rozbija. Twardy, skubaniec twardy jest jak cholera. Gońmy go, gońmy go, gońmy go!
Tak. Jeszcze żyje, no nie wierzę. Przecież przy nim już żaden spaw nie trzyma w jego konstrukcji chyba. No, w końcu. Aj, to było srogie. To było srogie, po prostu nie wierzę, że aż tak ciężko nam z nim szło. Ale tak to bywa. Nic na to nie poradzimy, no nie? O! <laughs> Haha, tego jeszcze nie było. Patrzcie, nie pamiętałem tego. Krowa. Ciekawe, ciekawe. Musicie przyznać, że było to naprawdę coś ciekawego. Dobra, i teraz jak tutaj zobaczyć z powrotem? No chodź tu, myszko. Z powrotem i niego. No zobaczcie, co to w ogóle jest. I coś takiego nam sprawiło problem. Przecież to jakby przez mikser przepuścić, to by lepiej wyglądało. Aj, Hunter. Byłeś utrapieniem olbrzymim. Dobra. Teraz jedziemy dalej, będziemy odkrywać, także tutaj znowu będzie wstawka z killcamów. Jeżeli to użyjemy takiego zwrotu. I widzimy się już na nowej planszy. I wracamy do nagrywania, wracamy do Carmageddona. Jak widzicie, odkryliśmy nową planszę, która będzie się dziać pod ziemią. W międzyczasie też udało nam się trochę ulepszyć pojazd o jeden w górę, jeżeli chodzi o siłę przebicia. Nie mamy za to żadnych nowych, innych pojazdów. Mam nadzieję, że teraz będzie trochę mniej skakać. Nie wiem, co się działo podczas poprzedniego wyścigu. Było to niefajne. Podczas wyścigów pomiędzy jeszcze bardziej zaczął w pewnym momencie skakać. O, mamy nowy samochód. To jest, o ile dobrze pamiętam, coś a la Lamborghini. W międzyczasie w przerwnikach też pojawiła się jeden wóz holowniczy, który jest bardzo fajnym samochodem. I pojawił się a la czarny Cadillac, trochę a la Łada z odkrytym silnikiem, też bardzo fajny samochód. Dobra. O, ale nasz tu wzięło, dobra. Tu tego chociaż. Idealny. O, a tutaj przez chwilę nam się pojawił. Aj, woda, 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 bardzo złe miejsce. O, tutaj się nam pojawił nowy samochód. Dobra, gdzieś utknęliśmy, nie wiem gdzie. Jak to śpiewał Wodecki? Chyba tak, Wodecki. Gdzieś, lecz się nie wiadomo gdzie. Mój olej dziś rozlał się. Nie no, to nie ma sensu pod wodą się z nimi ścigać. Trzeba wyjechać na powierzchnię i ich zwabić do siebie. O, tutaj zaraz powinien być otwarty teren. Idealnie. Nie wiem, czy tu... Nie, nie tu. Za wcześnie zjechaliśmy do tego otwartego miejsca. Ktoś jedzie za nami w międzyczasie? Tutaj będzie teraz ten otwarty. Ale najpierw może dogońmy tego, co tu jedzie. Chyba już spadł. Dobra, jak spadł, to my go gonimy. I tyłem, dobrze. I na koła, na koła, na koła. Idealnie po prostu, no. Jakby to nie było dzieło przypadków, to w przypadku... To bym powiedział, że było to przepiękne. O, ty, ale nas wziął. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale pewnie nie, pewnie źle pamiętam. Także ta myśl, która przed chwilą się zrodziła w mojej głowie, pozostanie na zawsze tajemnicą, ponieważ na pewno źle pamiętam. Dawaj, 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 dawaj. Bum, pięknie, biały kitel leży. Już nie jest biały. Jeżeli chcecie przefarbować coś białego na czerwono, nie piszcie do mnie, będziecie żałować. O, zobaczmy, czy kogoś przed sobą mamy. Ktoś tam niby jest. Dobra. Ale widzę, że... O, wow, jaj, ale dostaliśmy. A, tam się mech chował. Teraz ktoś tam niby jest. Po drugiej stronie. A, jej. O, szczy na górze był. A nie, w ciebie to może walniemy. Z jakiegoś większego rozpędu. Za stare dobre czasy po znajomości zostanie zanihilowany. No, szczy, kurde, meszek taki mały. Jednak brakuje tutaj. Brakuje. Przeszkadza tutaj. No, szty.
Mega turbo. Mega turbo. No spadaj. Pięknie, rozwalony. Idealnie, mega turbo to jest mega. Pum, drugi rozwalony. Podwójna premia za rozjechanie na boku. Dobra. <clears throat> Czy mamy jeszcze mega turbo? Mamy. To jeszcze zdążymy tą shitę. Bum, rozwalić. Idealnie. Tam gdzieś pewnie mech nam jedzie. Dobra. Ale już mega turba nie mamy. Ale to dobrze, bo mech akurat jest jednym z tych samochodzików, które łatwiej jednak rozwalić. On gdzieś tam jest z przodu. O, gdybyśmy naciskali gaz, a nie zastanawiali się, w którą stronę jechać, to może nawet byśmy go rozwalili tym uderzeniem. Ale za to tym jeszcze żyje skubaniutki. A lata normalnie prawie jak Małysz. Który już nie lata. Dlatego mogę spokojnie nawiązać do niego. Ha! Tak, on wcale tak wysoko nie poleciał. Tylko mu się wydawało, że jest dużym samolotem. Zastanawiałem się, czy mogłem bardziej wymanewrować, żeby w niego nie walnąć. Pum! Ależ to było mocne. Tak, i teraz zaczynamy zabawę z znalezieniem kolejnego przeciwnika. To było głupie. Ale w ogóle tutaj widzę, że ta plansza, o ile poprzednie plansze zawsze się jakimiś tam dość istotnymi szczegółami różniły, o tyle ta plansza to jest standardowy przejazd. Au. Dobra, może cofnę słowo, ponieważ po tym jak ja jeżdżę widać, że żaden przejazd nie jest standardowy. Ale to jest ta sama, dokładnie ta sama plansza co była. Dobra, nie wiem gdzie teraz jadę. Ale może tak, pięknie po ścianie, trochę zderzenia i na dachu. Żeby nie było. Zacząłem trochę bardzo, bardzo się skupiać jednak na mapie. Co nie zmienia faktu, że tutaj pojadę. Wow. No, ale tym razem poszło lepiej. No tak, i oczywiście zgubiłem wątek. Tak, to jest ta sama plansza, co The Pit się chyba nazywał. O, oczywiście. Tutaj jest po polsku, to ja sobie mogę pamiętać nazwy.
My tutaj gdzieś idziemy teraz. Tak, i chyba będziemy jechać tam, gdzie trzeba. Wow, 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 wow. Co to w ogóle było? Ja się pytam, kto dał zezwolenie na ten lot? Przecież on nawet nie ma licencji pilota. Tak, co widać bardzo dobrze. Premia za wrażenia estetyczne, no super. A ten dalej tam, w systemie chłodniczym, czy co to tam w ogóle ma być? Wow, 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 wow. Wykręcaj, wykręcaj. A, za bardzo na hamulcu się złapał. No ale swoją drogą widać, że mocniej walę jednak. Tam wiem, że udało mi się ich rozwalić przede wszystkim. Dobra. No, wyprostuj się. Widać, że tutaj mocniej wali. Ja wiem, że rozwaliłem dwóch przy pomocy przyspieszenia specjalnego, ale myślę, że bez tego przyspieszenia i tak by w miarę szybko padli. O, szty, no. Jednak te minimalne skoki przy ścigałce... Oj, ty mechu. Aj. Nie, to nie jest mech. A może to jest mech? Tamten był scam. Nigdy nie pamiętam. Kto by się przejmował szczegółami. Tak. Inteligentne z mojej strony to było nie. I na dwóch kołach, pięknie, tak, zrywań normalnie. Z logiką zastosowaną w fizyce. Ło, ale mi się język splątał. Ależ mi się ten język splątał. O, szty no. O. Myślę, że to było dość efektywne zakończenie wyścigu, nie uważacie? Szkoda, że policja jeszcze przy okazji nie wybuchła, ale widać nie można mieć wszystkiego. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że wam się podoba. Pamiętajcie, żeby odpowiedzieć na to pytanie, które zostało zadane w pierwszej części, w pierwszym wyścigu, ale mi się coś odbija, przepraszam was za to. Na to pytanie, które zostało zadane w pierwszej części wyścigu. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, łapka w górę. Jeżeli nie, łapka w dół, co poprawić, co zmienić, co zmodyfikować. Nie hejtujcie za samą grę. Za to będzie was karał palec mój. Na dzisiaj ode mnie tyle. Chcecie zobaczyć więcej, chcecie być na bieżąco. Mój kanał, subskrypcja to są miejsca, w które powinniście się udać. Ode mnie, see ya!